Walentynki. Słownictwo i zwroty po angielsku. Valentine's Day. Phrases and vocabulary in English. Walentynki. Valentine's Day. Valentine's Day. Serduszko. Serce. Heart. Heart. Miłość, kochać, uwielbiać lub miłosny. Love. Love. Pocałunek, całus, buziak lub całować. Kiss. Kiss. Pocałuj mnie. Kiss me. Kiss me. Randka. Date. Date. Prezent lub podarunek. Gift lub present. Gift. Present. Cukierek. Candy lub sweet. Candy. Sweet. Czekoladki. Chocolates. Pudełko czekoladek. Box of chocolates. Para. Couple. Couple. Amor. Kupidyn. Cupid. Cupid. czternasty luty. February fourteenth. February fourteenth. Przytulać, obejmować, ściskać lub uścisk. Hug. Hug. Oświadczyny. Proposal. Proposal. Kwiaty. Flowers. Flowers. Róża. Rose. Rose. Bukiet kwiatów. Bouquet of flowers.
Lub bunch of flowers. Przyjaciel, przyjaciółka. Friend. Friend. Wiersz lub poemat. Poem. Poem. Kartka walentynkowa. Valentine card. Valentine card. Pierścionek. Ring. Ring. Pierścionek zaręczynowy. Engagement ring. Engagement ring. Lizak. Lollipop. Lollipop. Balon lub balonik. Balloon. Balloon. Cichy wielbiciel lub tajemniczy wielbiciel. Secret admirer. Secret admirer. Romantyczny lub romantyk. Romantic. Romantic. Świeczka, świeca. Candle. Candle. List w amerykańskim letter. Po brytyjsku letter. Strzała. Arrow. Arrow. Miś pluszowy. Teddy bear. Teddy bear. Szampan. Champagne. Champagne. Płatki róż. Rose petals. Lub rose petals. Biżuteria. Jewelry. Jewelry. Zakochani lub kochankowie. Lovers. Lovers. Perfumy. Perfume. Perfume.
Wiersz miłosny. Love poem. Love poem. Święty Walenty. Saint Valentine. Saint Valentine. Szczenięca miłość, pierwsza miłość. Puppy love. Puppy love. Randka dwóch par. Double date. Double date. Narzeczony lub narzeczona. Fiancé. Fiancé. Naszyjnik. Necklace. Necklace. Romantyczna kolacja przy świecach. Romantic candlelit dinner. Romantic candlelit dinner. Miłość od pierwszego wejrzenia. Love at first sight. Love at first sight. Umrzeć z powodu złamanego serca. Die of a broken heart. Die of a broken heart. Miłość jest ślepa. Love is blind. Love is blind. Zaręczyć się. Get engaged. Get engaged. Ona zaręczyła się zeszłego lata. She got engaged last summer. She got engaged last summer. Jestem zaręczony od czterech lat. I have been engaged for four years. I have been engaged for four years. Kocham cię. I love you. I love you. Jestem w tobie zakochany. I'm in love with you. I'm in love with you.
Przytul mnie. Give me a hug. Give me a hug. Zostaniesz moją walentynką? Will you be my Valentine? Will you be my Valentine? Ona się w nim zakochała. Ona się w nim zadurzyła. She fell for him. She fell for him. Idziemy na randkę w sobotę. We are going on a date on Saturday. We're going on a date on Saturday. Znam to na pamięć. I know it by heart. I know it by heart. Odszedłem od mojej żony. I walked out on my wife. I walked out on my wife. Rozstała się ze swoim chłopakiem. She split up with her boyfriend. She split up with her boyfriend. Kocham cię na zabój. Kocham cię nad życie. I love you to death. I love you to death. I love you to death. Idealna para. A match made in heaven. A match made in heaven. Co to za dziewczyna? Druga połówka Marka. Who's the girl? Mark's other half. Who's the girl? Mark's other half. Szczęśliwych walentynek, kochanie. Happy Valentine's Day, darling. Happy Valentine's Day, darling.
Zadanie na pisanie. Napisz w komentarzu pod filmikiem krótkie opowiadanie, jak poznałeś swoją drugą połówkę. Kliknij subskrybuj oraz dzwoneczek, a nie ominie cię żadna nowa lekcja. Jeśli chcesz pomóc nam rozwinąć ten kanał, wystarczy, że udostępnisz ten filmik jako post na Facebooku, zostawisz łapkę w górę i komentarz. Na naszej stronie internetowej elanguages kropka p l posegregowane lekcje, zakup lekcji w postaci M P trzy do nauki offline i wiele więcej. Dołącz również do naszej grupy na Facebooku Nauka Języka Angielskiego za darmo. See you soon!